Rok 2012 na piłkarskiej mapie Polski kojarzy się tylko z jednym: Euro 2012. Koko Koko, Euro Spoko oraz kadra świętej pamięci Franciszka Smudy. I czajcie, że to Euro było już 13 lat temu, to jest coś naprawdę niesamowitego, ale jakby tak oczywiście wrócić do tamtych czasów, tylko w 2025 roku, no i dzisiaj rozegramy to Euro drużynami z 2025 roku, ale grupy będą takie same. Tak się one prezentują, jakby ktoś z Was zapomniał. Grupa A: Polska, Rosja, Czechy oraz Grecja. Grupa B: Portugalia, Holandia, Niemcy oraz Dania, czyli na dzisiejsze czasy naprawdę grupa śmierci. Grupa C: Chorwacja, Irlandia, Włochy oraz Hiszpania, czyli grupa z dwoma finalistami tamtego Euro. No i grupa D: Ukraina, Szwecja, Francja oraz Anglia, więc naprawdę prezentuje się to niesamowicie. Jak na tamte czasy chyba nie doceniliśmy aż tak bardzo tego, że na Euro grało mniej drużyn, ale grały ze ścisłego topu. No oczywiście oprócz może Polski, no bo graliśmy dlatego, że byliśmy tam gospodarzem. No ale grupa marzeń, jak to się wtedy mówiło, więc w dzisiejszym odcinku to symulujemy, no i zobaczymy, czy tym razem Polsce z grupy uda się wyjść. Ale jeszcze na samym początku, jeżeli takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz, ja będę Ci za wszystko naprawdę bardzo wdzięczny. A teraz już przechodzimy do pierwszego meczu, czyli Polska-Czechy. Normalnie był remis 1-1, nie, przegraliśmy z Czechami 1-0, tutaj jest remis, Patryk Schick, Zieliński oraz Lewandowski, Krejci, więc tej remis tam to przegraliśmy. To był ostatni mecz na Euro, 1-0, mecz o wszystko miał być i Grecja pokonuje Rosję 2-0. No i teraz mecz Niemcy kontra Portugalia i kto wygra tutaj? No, z tego co pamiętam, Portugalia oraz Niemcy z grupy właśnie tej wyszli. Tutaj 2-0 wygrywa reprezentacja Portugalii, João Cancelo z bramką oraz Rafa Leao, więc tym razem nie Ronaldo. Ogólnie chyba tamten turniej do Ronaldo jakimś super nie był. Tam Portugalia na pewno odpadła z Hiszpanią. No i tutaj Hiszpania kontra Irlandia. Normalnie to była naprawdę dewastacja ze strony Hiszpanii w tym meczu. Jak to będzie tutaj? Remis 2-2. Lamine Yamal, Kulen, Mulbi. Bramkę strzela do tego jeszcze Mulbi oraz Nico Williams, więc widzimy wyniki na razie zaskakujące, jeżeli tak by na to patrzeć. Teraz Ukraina kontra Francja, no i czy Francja tutaj chociaż utrzyma fason, no i oni meczu nie przegrają jako faworyci. Wygrywają N'Golo Kante, Kylian Mbappe oraz Kylian Mbappe z golami. No i zobaczmy, jak wygląda sytuacja w tabeli po pierwszej kolejce, no bo tutaj już się jakieś rzeczy mogą powoli ciekawe tworzyć. Grecja na miejscu pierwszym, Polska drugim przez remis. Czechy oraz Rosja no poza na razie awansem, no bo tutaj warto przypomnieć, że tutaj dwie drużyny wychodziły, nie było klasyfikacji miejsc trzecich. W grupie B Portugalia oraz Holandia w ten moment wychodzą, w grupie C Chorwacja oraz Irlandia, Włochy i Hiszpania z grupy nie wychodzą, no i wszyscy mają po tyle samo punktów i w grupie D Francja oraz Anglia wychodzi, no więc tutaj bez większego zaskoczenia. No i teraz taki był mecz otwarcia Euro, Polska-Grecja 1-1, czerwona kartka Szczęsnego, obrona Tytonia rzutu karnego i tutaj taki sam wynik, Pawlidis nie trafia karnego, więc no wszystko można powiedzieć oprócz chyba braku czerwonej kartki, tak jak było, 1-1, więc no mamy i dwa punkty po dwóch meczach, więc tak samo i było w sumie na prawdziwym Euro, więc troszkę tam podobieństw jest. No i teraz czy Niemcy zdobędą swoje pierwsze 3 punkty? Wygrywają Kai Havertz z golem, Zirkzee nie trafia karnego oraz Musiala z golem, więc no Niemcom udaje się odbić po meczu z Portugalią i Lecą dalej na ten moment. Hiszpania kontra Chorwacja. Tutaj z tego co pamiętam Hiszpania chyba mecz wygrała, ale na 100% pewny nie jestem. I mamy tutaj wynik 3-0, Morata, Morata oraz bramkę strzela także Lamine Yamal, więc tutaj 3-0 udaje się Hiszpanii wygrać. Teraz Szwecja kontra Francja i czy Francja zdobędzie swój szósty punkt? Pamiętam, jak w tej grupie Ibrahimowicz strzelił z rzutu, czy nie z rzutu karnego, tylko z przewrotki, aż 5-0. Dewastacja kolejna, Mbappe, Tchouaméni, Mbappe, Barcola oraz Jules Koundé, więc no Francja chyba ten moment największym faworytem, żeby to Euro wygrać, jeżeli chodzi o fazę grupową. Polska na drugim miejscu jest cały czas w grupie, więc także ciekawie. Na razie na pierwszym Grecja, drugim Polska. No tutaj wszystko jest zależy od tego meczu, jeżeli Polska wygra, to z grupy wyjdą. Portugalia oraz Niemcy wychodzą tutaj z grupy, Holandia na ostatnim miejscu, czyli tak samo jak było chyba w normalnym Euro. Tutaj na pierwszym miejscu Hiszpania razem z Włochami po 4 punkty oraz Irlandia i Chorwacja po punkcie, więc no oni mogą mieć problemy, żeby z grupy wyjść. Francja na pierwsze miejsce, a drugim Anglia, więc tutaj jest mecz tak naprawdę już o pierwsze miejsce, bo ani Ukraina, ani Szwecja szans na wyjście z grupy już nie mają. Więc przechodzimy tutaj do meczu Polska kontra Rosja i czy Polsce uda się awansować z grupy na Euro 2012. Przegrywamy Zakharyan, Halow oraz Szymański, więc no prawdopodobnie z grupy właśnie przez ten mecz nie wyjdziemy, więc no tam też dwa remisy oraz porażka. No wątpię, że z dwoma punktami uda nam się z grupy wyjść. Teraz Niemcy kontra Dania. Wygrywają Niemcy, Kleidenstein oraz Havertz z golami, więc no Niemcy też już raczej z grupy wyszli. No i dwa mecze fazy grupowej przed nami. Teraz Hiszpania kontra Włochy, tak naprawdę mecz o pierwsze miejsce. No i zobaczymy, czy Hiszpanii uda się pierwsze miejsce zająć. 1-0 wygrywają więc Pedri daje pierwsze miejsce reprezentacji Hiszpanii. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz w meczu, czy Francja, czy Anglia będą na pierwszym miejscu. Na razie Francja w świetnej formie, więc zobaczymy, czy uda im się to utrzymać. Wygrywają 2-1 Harry Kane, Barcola. Harry Kane trafia karnego oraz Barcola z dwoma golami, więc już teraz wiemy, kto z grup powychodził, no i wszystko się teraz tak naprawdę okaże. Tylko Polska nie wychodzi z tych drużyn, które wzięliśmy, ale to do przewidzenia. Zobaczmy sobie, jakie mamy tutaj mecze. Portugalia kontra Anglia, Hiszpania kontra Niemcy, Grecja kontra Włochy oraz Francja kontra Rosja. I tutaj, no my na ostatnim miejscu w grupie, no nie poszło nam w ogóle, więc trzeba sobie to śmiało powiedzieć. Portugalia oraz Niemcy wychodzą, Dania na przedostatnim miejscu, znaczy Dania na ostatnim, Holandia na trzecim miejscu. W grupie C Hiszpania na pierwszym, Włochy na drugim, no i w grupie D Francja oraz Anglia z grupy wychodzą, a Ukraina ze Szwecją mają po jednym punkcie. Więc teraz poznamy pary półfinałowe po tych pierwszych czterech meczach, więc zobaczymy Hiszpania kontra Niemcy i czy Hiszpanom uda się wygrać. Niemcy eliminują Hiszpanię, której szło naprawdę bardzo dobrze. Rüdiger, Musiala, Nico Williams oraz Havertz z karnego. No więc Hiszpania z Euro się wygra, więc już teraz wiemy, że nie będzie powtórki z rozrywki z tamtego turnieju. No i Hiszpania dalej nie przejdzie. Tutaj jeszcze widzimy, że Włochy pokonali Greków, Portugalia pokonała Anglię oraz jeszcze mecz Francji z Rosją, więc zobaczymy, czy Francuzom uda się także awansować do półfinału. Więc chwila prawdy, czy będzie zaskoczenie? Nie ma zaskoczenia. N'Golo Kante, Tchouaméni oraz Dembele z czerwoną kartką i Kante z golem, więc tutaj widzimy pomocnicy defensywni, tak bym bardziej powiedział. No, dają dużo spokoju tym drużynom. Hiszpania tutaj odpada, no i Portugalia kontra Niemcy. Zobaczmy sobie, w ogóle królem strzelców jest to moment Mbappé, Cancelo, Kante oraz Barcola w top 4. No i półfinały to jest Portugalia kontra Niemcy i Włochy kontra Francja, więc ciekawe, jaki będzie wynik. Tak naprawdę tylko chyba Francji tutaj nie było normalnie, bo Hiszpania była w tych półfinałach, a reszta półfinałów, znaczy nie, że się zgadza meczami, ale drużynami się już według mnie zgadza. Więc no co, no Portugalia kontra Niemcy, więc przekonajmy się, kto zagra tutaj w finale. 3-0 wygrywa Portugalia, Tricano oraz Rafael Leao z golami, więc no Portugalia w finale, Niemcy muszą obejść się tak zwanym smakiem, a zobaczymy, czy Francja pokona Włochów, bo to także jest ciekawy mecz. Jak na razie finał Portugalia, no i zobaczymy, kto dołączy do Portugalii w wielkim finale, tej bez Dembele w tym meczu. I wygrywa Francja w podogrywce. Olise strzela gola na początku dogrywki, tutaj Barcola, Luka, więc przed nami wielki finał, w którym zmierzą się Francuzi z Portugalczykami, więc tak naprawdę finał z Euro 2016 w 2012 roku. Więc ciekawie, Dembele cały czas nie może grać, na razie Barcola oraz Mbappe królami strzelców, więc tutaj jeszcze Tricano może coś powalczyć, więc no co? Zobaczmy tutaj wielki finał, ten już trzeba zobaczyć oczywiście normalnie, więc czy tym razem wygrają Portugalczycy, czy Francuzi? W 2016 roku wygrała oczywiście reprezentacja w Portugalii. No i przekonajmy się, jak to będzie wyglądało na tym naszym Euro 2016. Jak na razie chyba nic w tych meczach się nie zgadza tak, jak było rzeczywiście, ale wydaje mi się, że tak przez całokształt tego turnieju to właśnie Francja będzie większym faworytem do wygrania, chociaż no Portugalia wyeliminowała Hiszpanię, no ale nie, Niemcy wyeliminowali Hiszpanię, już nie pamiętam kogo Portugalia, mam dzisiaj krótką pamięć naprawdę. No i teraz na biało Francja, jest pierwszy strzał Francuzów, broni bramkarz Da Costa, nie Da Costa, Diogo Costa z Portugalii, boże co ja gadam, to nie ta reprezentacja i to Hernandez widzimy z żółtą kartką, więc oby się nie skończyło czerwoną. Ronaldo tutaj będzie z rzutu wolnego, bramkarz Portugalii widzimy coś wysoko stoi teraz. No i czy się uda, broni Mike Maignan, więc do 15 minut mamy cały czas bezbramkowy remis. Czy coś się zmieni, czy jakaś kontra? Nie ma niczego, nic więcej. Jest strzał, broni Mike Maignan. No zobaczymy, kto tutaj będzie w tej symulacji mistrzem Europy. Oj, widzimy lekka kontuzja Koundé, więc na razie boki obrony Francji nie mają szczęścia w tym meczu. Kontuzja, żółta kartka, Ronaldo strzela i widzimy Portugalia tutaj mocno naprawdę na razie dominuje. 75% posiadania piłki, 5 strzałów na bramkę w 25 minut, więc no, jeżeli to się dalej utrzyma, no to raczej Portugalia ten nasz taki mini powtórkę tego turnieju wygra. Teraz dośrodkowanie Ale nic z tego więcej nie wychodzi. No i Portugalia wychodzi z kolejną kontrą w tym meczu. Na razie no widzimy, to posiadanie piłki troszkę się normuje, bo Francja znowu przy piłce, jest Kylian Mbappé, a wiemy, że Mbappé umie zrobić coś z niczego. Jest strzał 1-0, nie ma. Obok bramki tutaj widzimy, najwidoczniej strzał musiał polecieć. No i Portugalia znowu w ataku. No, mecz wydaje się naprawdę ciekawy z takiej perspektywy, no ale ciekawe, jak to wygląda na boisku. No tutaj na razie takie piłkarskie warcaby widzimy, jest Ronaldo. Ronaldo tutaj cały czas się czai w polu karnym, on chyba żadnego gola jeszcze nie strzelił na tym Euro. Jest Ronaldo 1-0 i Rafael Leao z golem, więc widzimy, to dominacja Portugalii w końcu wychodzi na plus. No i Portugalia prowadzi w tym finale, no a Francuzi na razie można powiedzieć przygnieceni przez reprezentację Portugalii, no i na razie żadnego pomysłu na grę tutaj chyba za bardzo nie ma, więc lecimy dalej, no i zobaczymy, jak będzie wyglądała druga połowa, no i co najważniejsze, czy Portugalii uda się utrzymać wynik, czy wygrać, czy może jednak Francja weźmie się w końcu w garść, no i ta druga połowa już będzie pod ich dyktando. Na razie oni przy piłce, no ale tutaj trzeba szybko strzelić gola, no bo finały takie są, że zazwyczaj dużo goli nie ma, chociaż na finale Euro 2012 4-0 Hiszpania pokonała Włochów, więc to był wyjątek, no jeszcze później, 2018 też, bo chyba 4-2 Francja kontra Chorwacja i tutaj blisko do bramki, no ale te finały Ligi Mistrzów, czy na przykład, nie no, co ja gadam, na Mistrzostwach Świata w Katarze też był wysoki wynik, więc tutaj niezła rozkminka mnie teraz naleciała, nie wiem, czemu tak stwierdziłem, że mało bramek pada, no ale może przez jakiś finał Ligi Mistrzów, ale no już to nie jest Liga Mistrzów, tylko Euro 2012. Francja tutaj cały czas szuka swojej szansy, no powoli rozgrywają piłkę, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Kylian Mbappé blisko tej było do dobitki, ale mamy rzut rożny i czy z rzutu rożnego może paść gol? No nie tym razem. Portugalia teraz widzimy dała troszkę się w obronę, ale wychodzą z kontrą. Jest teraz Portugalia w polu karnym Francuzów. Nie tracą piłki, jest dośrodkowanie, ale nic z tego nie ma. Cały czas są jednak przy piłce. Strzał broni Mike Maignan. No i ostatnie 10 minut dla reprezentacji Francji, żeby zremisować. No na razie widzimy, gradu bramek nie ma, ale mecz wydaje się z Leao, ale teraz kontra. No tutaj widzimy, no Portugalia chyba mocniej teraz podchodzi, no ale mają teraz piłkę, więc raczej nie oddają. No i Portugalia wygrywa nasz dzisiejszy turniej. Czy niespodziewanie? Można powiedzieć troszkę tak. Myślałem, że to Francja albo Hiszpania wygrają, no bo jednak dominowali w grupie. No ale widzimy, Portugalia wygrywa, więc co? Więc ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Już tak, zostawcie łapkę w górę. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale. Do usłyszenia i cześć.